Przeżywamy tydzień modlitw o jedność chrześcijan. E, dlatego dzisiaj szczypta krytycznego spojrzenia na nas katolików i na naszych braci chrześcijan, którzy katolikami nie są. Pokój, dobro, witam Was bardzo serdecznie, pozdrawiam Was bardzo gorąco. E, tak, dialog ekumeniczny, coś, co trwa już od e, wielu dziesięcioleci. Spotykają się różni teologowie, dyskutują, rozmawiają, dążą do jedności. E, spotykamy się na wspólnych nabożeństwach, modlimy się razem. Tak, bo dialog ekumeniczny to jest dialog między różnymi wyznaniami chrześcijańskimi. Tak, tu trzeba odróżnić ten dialog ekumeniczny od dialogu religijnego czy międzyreligijnego. Tak, w tym dialogu międzyreligijnym szukamy porozumienia, zgody, jedności, wspólnej drogi między chrześcijanami a innymi religiami, jak chociażby judaizm czy, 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 czy islam, prawda? Szukamy, szukamy jedności. Natomiast w tym dialogu ekumenicznym chodzi o, o wspólnoty chrześcijańskie. Jak wiemy, tych wspólnot chrześcijańskich jest, jest sporo, jest, jest wiele. No i dzisiaj chcemy sobie zadać pytanie, jaka jest zależność, jaka, jaka jest no, no, no współpraca, nie wiem jak to, jak to powiedzieć, jakie są relacje o, między Kościołem katolickim a innymi wspólnotami chrześcijańskimi, między tymi chrześcijanami, których niekiedy nazywamy braćmi odłączonymi. A w tej refleksji pomogą nam dzisiaj słowa kardynała Ratzingera. Serdecznie zapraszam. Kościół w rozumieniu katolickim nie jest niczym innym, jak wspólnotą tych, którzy razem komunikują w ciele i słowie Pana. Wspólnota zaś komunii i słowa istnieje tylko w jedności ze świadkami. Z drugiej strony trzeba powiedzieć, że takie rozumienie Kościoła nie powinno i nie może wiązać się z negowaniem obecności Chrystusa i tego, co chrześcijańskie pośród naszych braci odłączonych. Jeśli można powiedzieć, że Kościół jest wspólnotą komunii pod przewodnictwem biskupa Rzymu, który pełni ustanowiony przez Pana urząd pierwszego świadka, także Kościół jako taki jest widzialny i jedyny w swoich jasno określonych granicach, To teologia katolicka musi jednak wyraźniej niż dotychczas powiedzieć, że wraz z faktyczną obecnością Słowa poza tymi granicami obecny jest także tam, u braci odłączonych, w jakiejś formie Kościół. Że dalej granice działalności Ducha Świętego nie pokrywają się z granicami widzialnego Kościoła. Albowiem z jednej strony mogą Duch i łaska, na których zasadza się Kościół, nie być obecne u ludzi Kościoła, z drugiej zaś strony mogą działać u ludzi będących poza Kościołem. Byłoby, jak powiada Congar, rzeczą głupią i przewrotną chcieć utożsamiać działanie Ducha Świętego z pracą aparatu kościelnego. To znaczy, że wedle nauki katolickiej jedność Kościoła jest jeszcze w trakcie stawania się, że spełni się dopiero na końcu czasów, tak jak łaska objawi się dopiero w swej pełni, chociaż w niej zaczęła się już wspólnota Boża. W ten sposób katolik łączy się nadzieją z odłączonymi braćmi, nadzieją jednego Królestwa Bożego, w którym nie będzie żadnego rozdarcia, ponieważ Bóg będzie wszystkim we wszystkich. Nawet jeżeli świętej pamięci papież Benedykt szesnasty, czyli kardynał Ratzinger, wypowiedział te słowa kilkadziesiąt lat temu, no to one są wciąż aktualne. To znaczy, wedle nauki katolickiej jedność Kościoła jest jeszcze w trakcie stawania się. Z jednej strony to dobrze, że do tej jedności dążymy, a z drugiej strony, no niestety ciągle dają się zauważyć takie, takie ruchy i to ze strony katolików, i ze strony niekatolików, które tę jedność burzą. Co mam na myśli? Mam na myśli pewne osoby, które się nazywają katolikami, które chciałyby te, tych wszystkich braci od, odłączonych, jak ich nazywamy, tych wszystkich naszych braci niechrześcijan widzieć, przepraszam za, te, za ten obraz bardzo radykalny, ale właśnie widzieć ich smażących się w piekielnym ogniu. Natomiast bywają też bracia niekatolicy, chrześcijanie, którzy patrzą z pewną taką, znowu bardzo radykalnie to powiem, z pewną taką pogardą na katolików, że wy to tacy zacofani, prawda? My tutaj jesteśmy postępowi, my, my tworzymy nowy kościół, jakiś nowy wymiar, nową jakość, my, my teraz lepiej rozumiemy Słowo Boże, lepiej je interpretujemy, bo wiemy, jak należy żyć. E, oczywiście my te wszystkie skrajne, e, skrajne poglądy, skrajne sytuacje, skrajne, skrajne podejścia do, do siebie nawzajem odrzucamy. E, my mamy żyć nadzieją, o której pisze, o, o której pisze kardynał Ratzinger, nadzieją, że, że będzie jedność, że będzie jedność i do tej jedności mamy dążyć. Mamy żyć nadzieją, że Ta, ta, ta jedność się zrealizuje tam w Królestwie Bożym, że właściwie <laughs> to Królestwo Boże ma już tu na ziemi się realizować. Królestwo jedności, miłości, sprawiedliwości, pokoju. I dobrze, jeżeli do tej jedności będziemy dążyli. Dobrze, jeżeli będziemy szukali porozumienia, będziemy szukali wzajemnego zrozumienia. Jeszcze jedna rzecz, na którą, na którą kardynał Ratzinger zwraca uwagę, a mianowicie to, że obszaru działania Ducha Świętego i Bożej łaski nie można ująć w jakieś widzialne granice. Duch wieje, kiedy chce. Duch wieje, kiedy chce. Bóg w udzielaniu swojej łaski jest wolny. Może udzielać swoje, swojej łaski, może udzielać swojego ducha temu, komu zechce. I może się paradoksalnie okazać, że ktoś jest w takich formalnych strukturach Kościoła katolickiego, a faktycznie w nim nie jest. I być może, taka, taka mi myśl kiedyś przyszła do głowy, że być może te osoby, które, które dzisiaj dokonują aktu apostazji, one tylko formalnie potwierdzają to, co już miało miejsce. To znaczy oni żyli poza Kościołem już od, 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 od wielu, może już od dziesiątek lat. Żyli bez modlitwy, bez sakramentów, bez głębokiej wiary. Być może, nie wiem, ja tutaj nie chcę nikogo oceniać, ale być może po prostu, że tak powiem, przypieczętowali stan faktyczny, potwierdzili stan faktyczny. My byliśmy już od, od lat poza, poza Kościołem, czyli poza sferą oddziaływania łaski Pana Boga. Co to jest Kościół? Oczywiście tutaj kardynał Ratzinger podaje, że to jest wspólnota, że to jest komunia, która, która jest zgromadzona i która komunikuje, czyli jest w jedności z Eucharystią, ze Słowem Bożym, pod przewodnictwem świadków, przy czym, przy czym przy, przez tych świadków mamy tutaj na myśli tych, którzy są również następcami świadków. Ta tradycja jest przekazywana, więc, a więc biskup Rzymu jest jak takim symbolem tych świadków. A więc, a więc jesteśmy wspólnotą, którą prowadzi Bóg, którą Bóg obdarza swoją łaską, wspólnotą, którą prowadzi do zbawienia, a można powiedzieć na czele, na czele tej wspólnoty jest biskup Rzymu. I tym, co nas łączy, tym, co, co, co daje nam siłę, tym, co, co no, sprawia też jedność między nami, jest Słowo Boże, jest Eucharystia. Tak moglibyśmy to, to, to jakoś opisać. Jeżeli ktoś już był poza Eucharystią, ktoś był poza Słowem Bożym, ktoś był poza jednością z biskupem, to można byłoby powiedzieć, że był poza Kościołem. Że był poza Kościołem. I to właściwie to jest dramat tych ludzi, słuchajcie.
To jest dramat, dramat tych ludzi, ludzi, którzy wychodzą z orbity oddziaływania łaski Bożej. Dlaczego to jest ich dramat, a nie dramat Kościoła? Dramat Kościoła o tyle, o ile my cierpimy z tego powodu, że, że ktoś odchodzi na złą drogę, tak? Że ktoś schodzi z tej drogi prowadzącej do zbawienia. To nas boli, to, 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 to rodzi smutek w tym znaczeniu, prawda? Ale dramat przeżywają te osoby, bo te osoby odłączają się od tej wspólnoty, która idzie ku zbawieniu. I, i, i rozumiemy dramat tych osób. One, te osoby, które odłączają się od, od, od Kościoła, jakkolwiek ten Kościół rozumiemy, prawda? Czyli to, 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 ta sfera oddziaływania łaski Bożej, te osoby pozbawiają się daru zbawienia wiecznego. Oczywiście zawsze mogą wrócić. Ja tak troszeczkę żartobliwie mówię, że teraz mamy, teraz mamy modę na, na modę, w cudzysłowie modę na, na odchodzenie z Kościoła, moda na apostazję. Za kilka czy kilkanaście lat będzie moda na powrót do Kościoła. Oby to nie była tylko moda, ale, ale szczere, prawdziwe nawrócenie. Słuchajcie, wszyscy jesteśmy w drodze ku zbawieniu. Wszyscy jesteśmy w drodze ku, ku, ku życiu wiecznemu. Wszystkich nas prowadzi Pan Bóg. Szukajmy prawdy, szukajmy zgody, szukajmy jedności. Szukajmy tego, co, co pozwoli nam łatwiej tę drogę tutaj na ziemi przejść. Przede wszystkim szukajmy prawdy. Tak? Szukajmy prawdy. I myślę, że, że ten, ten dialog ekumeniczny, o którym mówię, niekiedy bardzo trudny, od takiej strony doktrynalnej, rozumienia Słowa Bożego, sakramentów i tak dalej, ten, ten dialog doktrynalny nie powinien nam przeszkadzać albo nie powinien nam utrudniać tego, żebyśmy my jako, jako chrześcijanie starali się żyć przede wszystkim największym przykazaniem, przykazaniem miłości Boga i bliźniego, żeby w nas nie było, nie było jakiejś złości, zawiści, nienawiści, poniżania, pogardzania, odrzucania. To, to, to jest coś, coś to, to jest w ogóle niechrześcijańskie. Tak? Jeżeli ktoś w ten sposób myśli o, o innych współbraciach chrześcijanach, to po prostu to jest niechrześcijańskie. To, to po prostu jest niechrześcijańskie. Tak? I tutaj, tutaj trzeba podstawowego, fundamentalnego nawrócenia w, w nas samych, w naszych, w naszych sercach, w naszym życiu. Niech się dzieje jedność, niech się dzieje zgoda, niech się dzieje to, o czym powiedział Pan Jezus, żeby przyszedł taki czas, że będzie jedna owczarnia i jeden pasterz. Wszystkiego dobrego, z Panem Bogiem, dobrej nocy.